Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale, zapraszam do subskrybowania, zapraszam do komentowania, zostawiania łapek w górę. Zapraszam również do naciskania na ten dzwoneczek tutaj obok przycisku subskrybuj, gdyż wówczas będziecie Państwo na bieżąco informowani o wszystkich nowych filmach pojawiających się na kanale. Szanowni Państwo, po raz kolejny wracamy do tematu Ukrainy. Tym razem temat troszeczkę inny, temat zastanawiający, zaskakujący, muszę przyznać, gdyż zajmiemy się stratami lotniczymi ponoszonymi przez państwa, które przynajmniej na razie nie biorą udziału w konflikcie zbrojnym na Ukrainie. Można by tutaj było przywołać już wspomnianą wcześniej Rumunię, która utraciła samolot MiG-21R oraz śmigłowiec IR-330 Puma, natomiast okazuje się, że można również podać tutaj jeszcze jedno państwo, a mianowicie, i tutaj spore zaskoczenie, myślę, że nie tylko dla państwa, ale również dla mnie, Azerbejdżan. Okazuje się bowiem, że 28 lutego podczas ataku rakietowego na Lwów doszło do zniszczenia trzech samolotów Mig-29 należących do sił powietrznych, nomen omen, Azerbejdżanu, które właśnie tam się wtedy znajdowały. Co dokładnie robili Azerowie we Lwowie, nie wiadomo, natomiast biorąc pod uwagę, że samoloty znajdowały się na terenie ukraińskich zakładów lotniczych we Lwowie, to wszystko wskazuje na to, że były to po prostu maszyny poddawane jakimś tutaj remontom bądź modernizacji. No trudno powiedzieć, jaki był zakres tych działań, natomiast trzeba wspomnieć o czymś innym, a mianowicie o tym, że flota samolotów Mig-29 używanych przez Azerbejdżan nie jest zbyt liczna. Obejmuje bowiem 15 maszyn, z czego 3 samoloty są przystosowane do bycia takimi maszynami szkolno-bojowymi. Są to samoloty w układzie dwusteru. A zatem Azerbejdżan został z 12 samolotami MiG-29. Posiada również niewielką liczbę, naprawdę niewielką liczbę samolotów MiG-21. Oczywiście wartość tych samolotów, których jest według różnych źródeł około 5 sztuk, jest w chwili obecnej praktycznie zerowa, ponieważ Mig-21 obecnie to jest bardziej zabytek, który nadaje się do muzeum, a fakt, że jest wykorzystywany bojowo, świadczy tylko o tym, że Azerbejdżan jako państwo raczej do najbogatszych się nie zalicza i nie ma po prostu czym tych migów zastąpić. Natomiast w obecnej sytuacji, kiedy utracili 3 migi 29, będą musieli pomyśleć o znacznym wzmocnieniu swojego lotnictwa, ponieważ ten komponent bojowy znacząco stopniał i w sumie to na chwilę obecną mają jeszcze tylko kilka Su-25 12 Migów 29, no i wspomniane wcześniej Migi 21, których wartość jest w zasadzie żadna. Jednym słowem, trzeba będzie zainwestować w zakup nowych samolotów. No i pojawia się pytanie, co kupią? No, biorąc pod uwagę, że całą swoją flotę powietrzną mają opartą na maszynach produkcji radzieckiej, to najbardziej naturalnym rozwiązaniem wydaje się po prostu poszukanie jakiejś opcji dostawy samolotów z Rosji. Generalnie rzecz biorąc, najlepszym rozwiązaniem dla nich byłoby pozyskanie nowej wersji MiGa-29 produkowanej przez Rosjan, ewentualnie odbycie jakiejś poważnej rozmowy z Ukraińcami, którzy mogliby trzy swoje migi w miejsce tych utraconych przekazać. Na pewno byłby to bardzo elegancki gest ze strony Kijowa. Natomiast całe nieszczęście polega na tym w tej sytuacji, że Kijów prowadzi wojnę i Kijów nie może oddawać swoich samolotów, tym bardziej, że ponosi cały czas straty w ludziach i sprzęcie. Ostatnio pojawiła się informacja jakoby potwierdzona o tym, że duch z Kijowa nazywał się Stiepan Tarabałka i zginął w walce z Rosjanami. Oczywiście będę tutaj krytyczny wobec tej informacji, że Stiepan Tarabałka był pilotem, który był nazywany duchem Kijowa. Natomiast trzeba powiedzieć jednoznacznie, no, Ukraina traci coraz więcej samolotów, Ukraina traci coraz więcej pilotów i Ukraina usłyszała niedawno od NATO, że otrzyma pomoc w postaci samolotów, że będzie to około 70 maszyn. Nazwijmy rzecz po imieniu, nikt Ukraińcom nie da sprawnych samolotów, będą to co najwyżej części zamienne i komponenty pozwalające im na wyremontowanie tych samolotów Mig-29, które znajdują się na ich wyposażeniu, a które przez wiele, wiele lat stały po prostu w różnych hangarach, w różnych magazynach jako maszyny nielotne. Swoją drogą to jest taka opcja, że jest nagranie przedstawiające te zniszczone samoloty, właśnie to, na które teraz patrzymy, gdyż ono właśnie mniej więcej w tym samym czasie wyciekło i właśnie przedstawia zniszczone samoloty Mig-29. Pozostańmy jednak przy tej kwestii transferu. Jakby można było to wykorzystać? No skoro Azerbejdżan stracił 3 samoloty Mig-29, a my koniecznie chcemy się pozbyć naszej floty samolotów tego typu, no to może warto by było skontaktować się z nimi, zaproponować im kilka tych naszych maszyn. Nie wiem. Natomiast jeśli mam być szczery, to ciekaw jestem, jak ta cała sytuacja tutaj z Azerbejdżanem się rozwiąże. Myślę, że to już będzie wyjaśniane w okresie powojennym. Natomiast pytanie, kto za te samoloty zniszczone azerskie zapłaci?
Z jednej strony najbardziej logicznym rozwiązaniem byłoby, gdyby zapłacili za nie Rosjanie, no bo to w sumie oni odpalili te rakiety, no więc odpalili, trafili, no to niech ponoszą konsekwencje. A z drugiej strony nie zdziwiłbym się wcale, gdyby okazało się, że umowy są tak sprytnie podpisane, że za te samoloty zapłacą Ukraińcy. I zapłacą to jest raz, a dwa, żeby jeszcze nie musieli oddawać w miejsce tych zniszczonych samolotów kilku swoich maszyn, tym bardziej, że jak dostaną teraz pomoc od NATO, która będzie polegała w moim przekonaniu, ja to tak rozumiem, może źle rozumiem, na wyremontowaniu, na doprowadzeniu do stanu lotnego tych samolotów, które od wielu lat stoją na ich terytorium, no to wtedy Azerowie, żeby nie dostali trzech po prostu takich trupów, które będą na siłę reanimowane i przywrócone do stanu lotnego. Ja bym się generalnie na takim samolocie latać bał, no ale to ja. Natomiast czy Azerowie się zgodzą na taki układ? Trudno powiedzieć. No ja bym się nie zgodził, no ale to powtarzam po raz kolejny, to jest moja opinia. Podejrzewam, że po prostu no, trzeba będzie poczekać, aż wojna się zakończy i wtedy sprawa się wyjaśni. Natomiast okazuje się, że na dzień dzisiejszy procentowo największe straty na Ukrainie poniosło państwo nie biorące udziału w walkach, więc no to jest taki paradoks tej wojny. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, że nie jedyny, bo jeżeli by tak prześledzić cały ten konflikt rosyjsko-ukraiński, to okazałoby się, że tam takich dziwnych wypadków jest znacznie więcej. Pomijam już kwestię propagandy prowadzonej przez obie strony tego konfliktu, no ale trzeba też wspomnieć o tym, że no dopiero kilka dni po wybuchu tej wojny Ukraina zdecydowała się na zamknięcie granic z Rosją, bo przez pierwszych kilka dni można było swobodnie przekraczać granicę ukraińsko-rosyjską na różnych odcinkach, tam gdzie się nie toczyły walki, no co samo w sobie jest troszeczkę zastanawiające. Kolejna zastanawiająca kwestia to to, że Rosja do tej pory dosyć mocno broni się przed uznaniem, że toczy jakąkolwiek wojnę. To się dalej chyba nazywa w Rosji specoperacją. No cóż, zobaczymy, jak to się potoczy. Na pewno tą kwestię migów azerbejdżańskich, azerskich trzeba będzie śledzić, bo to jest dosyć ciekawe. No a cóż, no ja Państwa już będę żegnał. Zapraszam na kolejne filmy na kanale, zapraszam do subskrybowania, zapraszam do komentowania, dawania łapek w górę albo kciuków, jak kto woli. No i drodzy Państwo, zbliżamy się powoli do 1000 subskrypcji, za co bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że będę dalej wstawiał takie materiały, które Państwa będą interesować, które będą przyciągały uwagę. No i serdecznie dziękuję, do zobaczenia. Pozdrawiam.